Wołynin rzeczy, natomiast nie akcentujemy tego, ale żeby było wiadomo, o co chodzi. Są ci nasi konkurenci. Prosiliśmy ich grzecznie na 2 maja, żeby stąd odstąpili. Odstąpili. Mimo że oni byli pierwsi zgłoszeni. Jest to akcja, jest to maraton zgromadzeń. 10 pod rząd zgromadzeń przez 5 dni. Nie oddamy Adasia cudzoziemcom. To nie jest żadna, żadna manifestacja przeciwko komuś. To jest za. To jest nasz pomnik, pomnik historii, pomnik kultury i nie może być on od półtora roku oblegany przez cudzoziemców. Niezależnie jakich cudzoziemców. On jest nasz i nasz pozostanie. Będziemy tu do tego czasu, dopóki goście nie zrozumieją. Tu jest miejsce dla wszystkich na rynku krakowskim. A może na małym rynku. A może jeszcze gdzieś indziej, żeby zbierać pieniądze i promować swoją propagandę. Tu jedyną propagandą jest Polska. Nasze tradycje, nasze jestestwo. Zrobimy to tak jak 2 maja w formie Hyde Parku, czyli każdy będzie mógł się wypowiedzieć. Ale poza tym będziemy czytać, cytować wiersze naszego wieszcza. Będzie muzyka. Będziemy tutaj 2 godziny dzisiaj i o 19:15 będziemy tu znowu 2 godziny. I tak w dzień w dzień. Bo w tym czasie od półtora roku goście okupują bezprawnie. Według nas. Nasz pomnik. My nie jeździmy po Europie i nie manifestujemy przed pomnikami innych poetów, innych wieszczów. Bo to nie o to chodzi. Nie pozwolimy, żeby pod naszym pomnikiem było żebractwo, niezależnie od tego, w jakiej sprawie. Tu widzę już są z puszkami.
Żebractwo. Nie pod pomnikiem naszego Adasia. Proszę stąd odejść. Na razie to jest w formie prośby. My nikomu grozić nie będziemy. Ale niech nikt nie myśli, że zezwolimy, żeby ten spektakl nienawiści trwał w nieskończoność. Tu pod tym pomnikiem 18 maja miała miejsce rzecz niedopuszczalna. 18 marca, tak, rzecz niedopuszczalna. Promowane były symbole nazistowskie. Ja osobiście złożyłem do prokuratury doniesienie na możliwość popełnienia przestępstwa z artykułu 256 paragraf 1. I sprawa się toczy. Nie pozwolimy, my, mieszkańcy Krakowa, my, członkowie Stowarzyszenia Małopolski Bunt, my, członkowie Ruchu 16 Postulatów, aby bezczeszczono nasz pomnik. My nie potrzebujemy takich pochwał. My wiemy, że robimy dobrze.
Na pewną śmierć, na mięso armatnie, ale po co będą umierać? Im więcej pieniędzy się na tę wojnę będzie pchało, Ameryka wam dawkuje po troszeczkę tych pieniędzy, tak żebyście tej wojny przypadkiem wygrać nie mogli.
Witam niezależnych dziennikarzy, którzy będą to udokumentować. Ten nasz maraton, przypominam, 5 dni pod rząd, 2 razy dziennie będziemy tutaj, żeby manifestować Polską, bo to jest nasze święte miejsce.
Wiesz, o co chodzi? O to, żeby wysiedlić Ukraińców, żeby tam zasiedlić innych ludzi z innego państwa, żeby okraść was z waszych bogactw naturalnych. To tak nie działa. Wiesz, że w Polsce jest zakaz żebractwa, zakaz proszenia.
Miejsce, w którym serce bije po polsku,
To jest żebractwo.
a nie po jakimkolwiek innym.
To jest żebractwo. Słuchaj, i jeszcze ja rozumiem zbieranie na dzieci chore, na pomoc, nie wiem, jeszcze dzieciom, tak, czy ludziom, ale nie na sprzęt wojskowy, bo to jest po prostu przykładanie ręki do tej wojny, do śmierci twoich kolegów.
Tak jak mówię, będziemy po raz pierwszy
Ty jesteś tutaj.
jeżeli ktoś by chciał, patriotycznie,
No wy zbieracie, żeby umierali, żeby umierali. To jest, gdzie te pieniądze idą?
coś serca, powiedzieć coś, proszę do mnie podejść i ja udzielę głosu.
Gdzie te pieniądze idą? Pokaż mi tutaj, ja chciałam zobaczyć. Widzisz, nie chowaj tej skrzynki, pokaż mi na chwileczkę. Ja sprawdzę, gdzie te pieniądze idą, bo mam pewne wątpliwości.
My jesteśmy też tutaj po to, aby zasygnalizować to, co się szykuje w naszym kraju.
Tutaj, wiesz co? Masz tutaj, a pokaż jeszcze inne dane tutaj wasze.
To znaczy, że żyje że mu się wydaje, że jego to nie dotyczy.
Poczekaj, bo tutaj niby podaruj dziecku, ale nie wiem, czy wy macie świadomość, że ta wojna nie jest po to, żeby Ukraina wygrała, bo nikt nie wygra w tym konflikcie.
A ten konflikt się już zbliży. Ten konflikt się już zbliży. To nie dla historyków.
Ani Ukraińcy nie wygrają, ani nie wygrają ani Amerykanie z Ukraińcami, ani Rosja nie wygra.
To nie wie. Widzimy
Największy polski poeta, symbol patriotyzmu i miłości do ojczyzny. Przez całe swoje życie walczył w różny sposób. Wierszem, organizowaniem legionów. Po prostu kochał naszą ojczyznę. Nie doczekał się wolności, bo dopiero przyszła późno. My ją mamy 120, odzyskaliśmy po 123 latach, ale nie jest nam dana na zawsze. Możemy ją stracić, jeżeli nie będziemy jej pilnować i bronić, i bronić, i bronić, i bronić jej.
Oda to jest po prostu walka o wolność. To jest oda do młodości, ale ja myślę, że to jest oda do wolności i oda do nas wszystkich. Tu do szkieletów ludzi. Młodości, tutaj mam skrzydła, niech nad martwym zaświaty w rajską dziedzinę ołudu, tędy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa kwiaty i obleka nadziei w złote malowidła. Młodości, ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca ludzkości.